Motion. Wysoki komfort ruchu. Traktowany jest przez firmę Blum jako wyznacznik praktycznej kuchni. Wszystkie ruchy powinny być łatwe i przyjemne. Od czego to zależy?
Dobre odczucia podczas użytkowania kuchni budzi nie tylko jej design lub wybrany materiał frontów. Często drobne szczegóły decydują o dobrym samopoczuciu. Sposób, w jaki obsługuje się meble, jak się poruszają. Ruch ruchowi często nie jest równy.
Ruch ruchowi nie jest równy?
Mm. Przykładowo szuflady są codziennie wielokrotnie otwierane. Często są one bardzo obciążone. Tym bardziej ważne jest to, by poruszały się płynnie i były stabilne. Nasze prowadnice wytrzymują obciążenie aż do sześćdziesięciu pięciu kilogramów i mimo to poruszają się niebywale lekko. Komfort ruchu podnosi też dobry system amortyzacji. Dla wielu należy on już do standardu. Jeśli się do niego przyzwyczai, to już nie może go zabraknąć.
Poruszanie, zamykanie, jeszcze coś wyjątkowego do otwierania?
Hmm, także to powinno łatwo działać. <laughs> Wystarczy tylko nacisnąć, obojętnie gdzie.
Aha, wspaniała rzecz.
To jest elektryczne wspomaganie otwierania ServoDrive. Otwieranie szuflad przez lekkie naciśnięcie frontu. Również do frontów szafek. Nawet ciężkie fronty otwierają się łatwo, a zamykają po naciśnięciu włącznika.
Nie ma już niedostępnych frontów. Bardzo praktyczne. Wiele rozwiązań jest wartych uwagi.
To prawda. Nasza wskazówka. Testujcie Państwo meble kuchenne aktywnie, przed ich zakupem. Otwierajcie, poruszajcie, zamykajcie i decydujcie. Bądźcie otwarci na nowe technologie, które dają więcej komfortu.
I najważniejsze, wybierzcie Państwo tę kuchnię, która sprawia najlepsze wrażenie.